Jeb go, kurwa. Czego teraz nie trafiłem, chuje. Ten zapierdala, bo masło jedzie, kurwa, zobacz, kablówka, kurwa. Chuj niech stoi, kurwa, czeka. Ty gdzie, kurwa? Suko drętwa. A, tak jak pierdolna to krew zaleje, kurwa. O, tu, kurwa, ciastka będę jadł, chuj, mam dupę wszystkim. Kurwa, jedziesz z kurwą. O, tu, ty, kurwa, szmata jebana, to chuj ci w dupę, jadę sobie, bo jebie gównem. Same kurwa na plecy. O, tam widzę już kurwa się ruchają na ostro. Gdzie kurwa jedziesz? Masz kurwa zasrańcu. Ja tu chyba muszę jakiś kurwa porządek zrobić, bo tu kurwa tyle samochodów stoi. Ja was jebnę, to was krew zaleje, kurwa. Co to ma być, kurwa? Breakdance, kurwa? Pierdalę, bo cię też jebie. A jedzie policja, jak ją pierdolę, to krew zaleje. O ty kurwa. Co ty mnie kurwa gonisz? Czy ty kurwa z policji chyba jesteś? No patrz co się... Jak kurwa się czepiła, no. A, spierdalać na szczaf, kurwa. Muchy łapać, kurwa. Gdzie stoicie, kurwa, na przejściu dla pieszych? Ty mnie, kurwa, nie blokuj, jak się pierdolnę, to cię, kurwa, krew zaleje. No i zajebany jestem, kurwa.